Jakie Funko Popy udało mi się dorwać w Lidlu? Najlepsze jest to, że przy zakupie dwóch Funko Popów drugi wychodził 40% taniej. Pierwszy Funko Pop, którego udało mi się upolować, to jest taki słodki Stitch w wersji świątecznej, także idealnie teraz pasuje do klimatu. I z ciekawości sprawdziłem, ile kosztuje na internecie normalnie, to pokazywało mi 88 zł, a ja go kupiłem za 34. Ja jestem ogromnym fanem Harry'ego Pottera, także nie byłbym sobą, jakbym nie kupił tej figurki. Szczególnie, że te dwie figurki kosztowały mnie 55 zł. Gdzie normalnie czasami jeden Funko Pop kosztuje prawie 80, a nawet więcej. Mam jeszcze taką Bellatrix Lestrange, również jest to postać z Harry'ego Pottera, ale tego Funko Popa dostałem akurat w prezencie. Pokażę wam jeszcze jednego Funko Popa, ale niestety nie jest on mój, tylko Oliwiera. Mamy tutaj Funko Pop Amy Winehouse. Też jest mega ładna i bardzo dobrze odwzorowana. Jeśli lubicie Funko Popy, to serio biegnijcie do Lidla, bo warto.